Cześć, jak się macie? Witam w kolejnym odcinku z gry Far Cry. Jak kontynuujemy naszą przygodę. Wpadamy do tej jaskini, chociaż w ogóle mi się to nie podoba.
Chcecie wsparcia dla załatwienia jednego cholernego faceta?
Dziwne, chyba coś słyszałem.
Cokolwiek tam się dzieje, nie jest gorsze od tego, co dzieje się tutaj. To wszystko, co dostaniecie. Pogódźcie się z tym.
Pewnie ptak czy coś.
Po cichutku, po cichutku ich rozwalimy.
Czy ktoś tam jest?
Szkoda, że nie mam tej małej takiej spluwki. Tylko jeden to był? Radyjko, lampka przyda się, bo pewnie tu będzie ciemno. Jak w grobowcu jakimś. Okej. Karta nam tutaj była potrzebna. Co jest? What the f...
Cokolwiek to było, mam nadzieję, że było tylko jedno.
Ale paskudztwo.
Gdzie jesteś? Mam problemy ze śledzeniem twojego sygnału.
Nie wiem.
A skąd mam wiedzieć? Jestem w jakiejś jaskini.
W porządku, stacja pomp wody morskiej.
No dobrze, ale... Okej, tu nic nie ma. Ue. Ciemno tu jak. Lornetkę używać w takim pomieszczeniu to jest naprawdę... Po cichutku, aha, tu nic nie ma. Ale mnie jedno ciekawi. Bo ta woda, co nie? Jest tak dziwnie tutaj ułożona, jakby tu było tajne przejście, ale nie ma? Fuj! To są ścieki! Na nie tak wygląda. Ble. Okej, level 1. What the...
Cholera, wysiadły światła.
Poszukaj windy. Powinna cię dowieść do ośrodka badawczego.
Pewnie.
A winda na co jest? Nie czasem na prąd?
To będą goście jacyś. Tu jest jakieś te... Wybuchnąć to może. Okej, gdzie iść? Ej, idę tam. To mnie już ktoś chciał zobaczyć.
Natychmiast uruchom ten regulator. Nie mamy czasu, a tu rozpętało się piekło.
Co to za hałas? Hej, jest. Kto tam?
Mam nadzieję, że dostał w łeb. Jak oni mnie mogą widzieć? Przecież tu jest ciemno. Ajajaj. Dobrze. Wystawiłem się trochę na...
Teraz cię mam!
Chowaj się.
Wdepczę cię w
Alem dostał. Chyba w łeb prosto, bo takie przyciemnienie.
Zabiję cię!
Dobrze. Tyle? Nie ma już was?
Widzę! Czerwony! Kot czerwony!
O, gościu z lampką. Zaczekamy na niego tutaj. Będzie go dobrze widać? Dobrze. Mam nadzieję, że to był już ostatni. Nic nie widzę. Co tu jest jeszcze? Oho. Co to za przejście? Trochę się boję, ale chyba nie ma czego. Tam jest chyba ta. Aha, dobra. Przeszliśmy sobie w kółko. Dobrze. Więc teraz idziemy odpalić ten generator. Tak to się nazywa. Ej, nie działa?
Boisz się, co?
Nie. Ciebie nie. Tamtych potworków.
Gdzie ty jesteś? Cały magazynek w niego wywaliłem. A wystarczyłaby jedna kulka. Dobra. O. Nie. Twarde. Lampki. Teraz już takich pewnie nie robią, żeby kulkę wytrzymało. Zapisywanie. Fajnie. Chyba tędy będzie szybciej niż tam dookoła latać. Pójdziemy sobie do windy. O, patrzcie, jak to chodzi. Bum, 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 bum. Ciekawe, ja bym to skoczył. Nie, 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 pamiętam, że to może zabić. A ja sobie tak skoczyłem bez sensu. Dobra, o, jest. O! Dobra, z której strony jest wyjście? Ło! Ła! O, o. Pa! Widzieliście to? Nie, trzeba sobie tą broń przyszykować. Ona będzie dobra, no nie. Le. Chodź tu. Paskudo. Aha. Uciekł. Tchórz. Boi się mnie. Haha, jestem mistrzem. Jest. O, koniec. No. To będzie na tyle w tym odcinku. Taki króciutki troszkę. Subskrybujcie, komentujcie. Dzięki za uwagę. Cześć.